To jest w Kazimierzu Dolnym mieliśmy coś, co można nazwać dzikim zachodem, a tak naprawdę dzikim wschodem. Kazimierz właśnie w tym okresie szesnastego siedemnastego wieku, będąc tym skrzyżowaniem dwóch dróg, północ, południe, wschód, zachód, niesamowicie zyskuje na rozwoju. Powstają takie właśnie kamienice, zaznaczam, pozostały jedynie trzy takie kamienice, a było ich dużo, dużo więcej. W momencie, kiedy ujście Wisły zostało odzyskane, wtedy rusza wielki handel wiślany i wtedy Kazimierz Dolny nie jako przejście przez Wisłę, ale port, jeden z bardziej liczących się portów na Wiśle, osiąga swój maksymalny rozwój.
No, no właśnie, to jest kluczowe.
Tak już całkiem symbolicznie, to jeszcze Wisła się od Kazimierza odsuwa, co powoduje upadek po prostu gospodarczy tego miasteczka. Kazimierz zmienia swój charakter, a mianowicie z miejscowości, małej miejscowości rzemieślniczej zajmującej się rzemiosłem i rolnictwem, zaczyna być miejscowością turystyczną i miejscowością, gdzie się rozwija ważne środowisko artystyczne.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Wróciłam do Kazimierza Dolnego. Obiecałam Wam ten powrót w jednym z poprzednich odcinków, dlatego że Kazimierz niesamowicie, w niesamowity sposób odzwierciedla historię Rzeczypospolitej. Spotkamy się znowu z Adamem Michalakiem, historykiem z Kazimierza, który opowie nam, jak to było z historią Rzeczypospolitej i tym, dlaczego akurat to wyjątkowo piękne miasteczko tak wspaniale odzwierciedla tę historię. Przed chwilką Wam obiecałam spotkanie z Adamem Michalakiem, zatem witam Cię, Adam.
Cześć.
Jesteśmy w Kazimierzu bardzo blisko rynku, pod farą, za nami, za nami widać rynek. Adam, opowiedz proszę w skrócie, o czym będziemy dzisiaj rozmawiać.
Będziemy mówili o Kazimierzu, o jego historii, a dokładnie o tym, że Kazimierz jako miasteczko jest takim barometrem. Barometrem tego, że gdy w Rzeczpospolitej działo się źle, od razu również w Kazimierzu działo się źle. I tak samo, gdy w Rzeczpospolitej było dobrze, to to małe miasteczko się rozwijało. I spróbuję o tym opowiedzieć w czasie naszej krótkiej podróży po Kazimierzu Dolnym.
No to idziemy na spacer, za chwilkę podejdziemy sobie pod zamek, który tutaj jest nieopodal i tam zaczniemy naszą opowieść. Dotarliśmy pod zamek, to jest jeden z najstarszych budynków w Kazimierzu, jeszcze za nim jest baszta, która jest jeszcze starsza. Adam, opowiedz proszę, jak to było z początkami miasteczka.
Jasne.
Kazimierz Dolny, a wtedy to miejsce nazywa się Wieczną Górą, powstaje około dwunastego wieku. Te ziemie zostają nadane przez Kazimierza Sprawiedliwego zakonowi Norbertanek. Jest czas wtedy rozbicia dzielnicowego, ten rozwój za bardzo nie wychodzi, jakby tu są ciągłe najazdy Litwinów, Rusinów, Tatarów, ale ten pełny rozwój rozpoczyna się od panowania króla Kazimierza Wielkiego. Wtedy powstaje ten zamek, który jest za nami. Chodzi o strzeżenie szlaku z Rusi przez Wisłę, przez ten bród, to płytkie przejście na Wiśle i dalej do Torunia i do państwa krzyżackiego. Wtedy, kiedy w Polsce zaczyna się wielki rozwój administracyjny, budowlany za Kazimierza Wielkiego, również tutaj trwa wielki rozwój, który da podwaliny dla pełnego rozkwitu Kazimierza w piętnastym szesnastym wieku.
Czyli to wtedy te szlaki handlowe to były drogą lądową, rozumiem, trzeba było Wisłę przekroczyć. Także jeszcze Wisła nie miała takiego znaczenia jako szlak, w sensie, że się nią nie, nie pływało i nie towarów nie...
Tak, trzeba było... Nie. Nie, czy, oczywiście towary pływały, ale było tego wiele mniej. To wszystko dobie, dopiero zmienia kolejni władcy a propos wschodu już z linii jagiellońskiej. Najpierw Władysław Jagiełło, ale szczególnie Kazimierz Jagiellończyk, który w czasie wojny trzynastoletniej odzyskuje ujście Wisły. W momencie, kiedy ujście Wisły zostało odzyskane, wtedy rusza wielki handel wiślany i wtedy Kazimierz Dolny nie jako przejście przez Wisłę, ale port, jeden z bardziej liczących się portów na Wiśle, osiąga swój maksymalny rozwój.
No, no właśnie, to jest kluczowe. Żeby zilustrować ten rozwój, to przeniesiemy się do innych części miasteczka. A jeżeli jeszcze nie subskrybowaliście kanału Basia Pyta o Wschód, to to jest dobry moment. Zachęcam do komentowania filmików, do lajkowania, do zostawiania subskrypcji właśnie. No, dzięki temu wiem, że to, co robię, ma sens, że macie ochotę oglądać kolejne filmiki. No i to też sprawi, że film trafi do większej liczby osób, na czym, na czym mi bardzo zależy, także będę bardzo wdzięczna za pomoc. Mnie w Kazimierzu zachwyca jego taka spójna architektura. Tutaj mamy część starą, a tutaj na przykład jest plebania, która jest nie tak dawno wybudowana, a jest w takim stylu starym, można powiedzieć, że są kamienne ściany. No, całe miasteczko w dużej mierze w ten sposób wygląda. Teraz będziemy mówić o okresie prosperity Kazimierza, więc siedzimy na rynku z lemoniadą, ale fakt, że siedzenie na rynku kazimierskim jest niezwykłą przyjemnością. Tu jest jakieś genius loci. Można po prostu siedzieć godzinami, patrzeć się na tą, na tę piękną pierzeję i nic nie robić i dobrze się czuć. <laughs> Bardzo polecam. Oczywiście Kazimierz oferuje o wiele więcej atrakcji niż tylko siedzenie na rynku, ponieważ ma też przede wszystkim piękne okolice, które można zwiedzać, wąwozy, wzgórza, no i właśnie tą wspaniałą architekturę, o której opowiadamy, ale siedzenie na rynku też polecam.
szesnasty i siedemnasty wiek jest okresem, złotym okresem w historii Rzeczpospolitej i tak samo złotym okresem w historii Kazimierza Dolnego. Myślę, że lepiej nic nie oddaje tego złotego okresu, jak te dwie kamienice, które są za mną. Są to kamienice dwóch mieszczan, braci Krzysztofa i Mikołaja Przybyłów. I dzięki czemu oni mogli zbudować tak potężne budynki, a dzięki fortunach zgromadzonych, zdobytych na handlu zbożem. To było również drewno, które spławiano do Gdańska i dalej do Europy Zachodniej. To było wiele produktów. Oczywiście droga południe-północ Wisłą była bardzo ważna, ale również jak przed wiekami dla Kazimierza Dolnego bardzo ważną drogą handlową było wschód-zachód. To jest w Kazimierzu Dolnym mieliśmy coś, co można nazwać dzikim zachodem, a tak naprawdę dzikim wschodem. A mianowicie z Wołynia, poprzez Kazimierz Dolny, przez Bród na Wiśle i dalej do Radomia i do Niemiec szły setki sztuk bydła. Właśnie z Wołynia handlowano nimi tutaj. Więc Kazimierz właśnie w tym okresie szesnastego siedemnastego wieku, będąc tym skrzyżowaniem dwóch dróg, północ, południe, wschód, zachód, niesamowicie zyskuje na rozwoju. Powstają takie właśnie kamienice, zaznaczam, pozostały jedynie trzy takie kamienice, a było ich dużo, dużo więcej. Powstają dziesiątki w tamtym czasie spichlerzy, ale nie tylko drewnianych, ale również kamiennych, które część do tej pory stoi. Powstaje piękny kościół farny, rozbudowuje się klasztor, kolejne budynki tworzą się.
Jeszcze miałam taką myśl a propos tego, co Adam mówił na przykład o spichlerzach. Ja bardzo lubię ten moment, kiedy się wjeżdża do Kazimierza ulicą Puławską i właśnie pojawiają się po kolei te budynki spichlerzy. Dzisiaj bardzo pięknie odrestaurowane, w dużej mierze znajdą się tam różne wspaniałe hotele. Wydaje mi się, że nie ma drugiego takiego miejsca w Polsce, nie wiem czy w ogóle w Europie, gdzie po prostu ma się rząd tych pięknych spichlerzy, które tak otwierają miasto, są taką bramą do tego pięknego miasta.
Złoty okres Kazimierza Dolnego, tego wielkiego bogactwa, kończy się wraz z połową siedemnastego wieku i to, co trafiło Rzeczpospolitą, czyli potop szwedzki, również uderzyło w sposób niesamowity w Kazimierz Dolny. Miasto zostaje bardzo zniszczone. Majątki kupców kazimierskich gromadzone przez wiele lat zostają po prostu ograbione. Kazimierz upada. Duża część spichlerzy, jak i również domów mieszkalnych zostaje zniszczona, szczególnie przez wojska szwedzkie, o czym może świadczyć znajdujący się za mną zamek. Zamek i tak miał szczęście, bo został tylko spalony, a nie wysadzony jak wiele twierdz Rzeczpospolitej. Jedną rzeczą były zniszczenia fizyczne i rabunek najpierw wojsk szwedzkich, później wojsk Rakoczego, również docierają tutaj wojska e, moskiewskie, ale do tego Kończy się prosperity na handel zbożem. Już Rzeczpospolita nie sprzedaje zboża, ponieważ nie jest już potrzebne, Europa Zachodnia radzi sobie z tym e, problemem. A jeżeli chodzi o sam Kazimierz, tak już całkiem symbolicznie, to jeszcze Wisła się od Kazimierza odsuwa, co powoduje upadek po prostu gospodarczy tego miasteczka. Następuje dodatkowe dobicie na początku osiemnastego wieku, czyli wojna północna i tak jak Rzeczpospolita powoli, powoli upada aż do rozbiorów, tak samo upada Kazimierz Dolny z jednym wyjątkiem.
Jesteśmy przy klasztorze reformatów w Kazimierzu Dolnym. On jest na takim wzgórzu, więc tutaj się rozpościera taki piękny widok na całe miasteczko i na farę. No i tutaj sobie opowiemy o tych gorszych czasach w historii Rzeczypospolitej, właściwie o jej upadku.
Tak. E, więc e, mówiliśmy już po pierwsze o potopie szwedzkim i o wojnie północnej, które bardzo doświadczyły i w ogóle tereny Rzeczypospolitej, w tym Kazimierza Dolnego, ale trzeba też pamiętać, że następuje pewnie nieduże odbicie, jeżeli chodzi o Rzeczpospolitą i tak samo w Kazimierzu Dolnym to są czasy stanisławowskie. No i w Kazimierzu Dolnym są pewne próby i uporządkowania miasta i powstają pewne budynki, na przykład do tej pory istniejąca dzwonnica, czy również dwór, który teraz się nazywa Dworem Michalaków, do którego niedługo trafimy. W tym czasie, czyli pod koniec osiemnastego wieku, są próby pewnego odbicia, niestety zabory, szczególnie trzeci zabór jakby powoduje upadek Rzeczpospolitej, no i również Kazimierza Dolnego. Kazimierz Dolny staje się małą, rzemieślniczo-rolniczą miejscowością. Głównym powodem też tego jest to, trzeba zapamiętać, bo to nie jest tylko los Kazimierza, to jest wielu miejscowości nadwiślańskich, jest to, że Wisła tu zostaje podzielona na kawałki. Ujście Wisły należy do Prusaków, za to duża część jakby środkowego biegu Wisły od Włocławka na południe aż do Sandomierza to jest zabór rosyjski, a dalej jest zabór austriacki. Oraz Wisła przez to, że jest podzielona, funkcjonuje dalej jako szlak handlowy, ale jej moc jest niesamowicie osłabiona, co powoduje, że te całe tereny no po prostu o wiele, o wiele gorzej się rozwijają. No i dopiero pewne odbicie, przywrócenie soków, które dają żywotność Polsce, to jest dwudziestolecie międzywojenne.
Chciałam jeszcze dodać, że jak przyjedziecie do Kazimierza Dolnego, to możecie umówić się z Adamem na oprowadzanie. Adam, powiesz nam, co masz w swojej ofercie?
Jasne. Po pierwsze, że myślę taką no, Wyróżniającą się ofertą, którą ciężko inaczej znaleźć w Kazimierzu Dolnym, jest to, że oprowadzam po domu moich rodziców, po dworze Michalaków. Jest to dwór z końca osiemnastego wieku z kolekcją dzieł sztuki. Na podstawie tejże kolekcji opowiadam na temat tworzenia się sztuki w Kazimierzu Dolnym w ciągu ostatnich trzystu czterystu lat, ze szczególnym naciskiem na dwudziestolecie międzywojenne, kiedy moja rodzina przybyła do Kazimierza Dolnego. Do tego oprowadzam po Kazimierzu Dolnym. Szczególnie staram się dać duży nacisk w tym oprowadzaniu nie tylko na historię, ale na opis sztuki, która powstawała w Kazimierzu Dolnym, i staram się skupiać na pewnych bardzo ważnych obiektach, obrazach, rzeźbach, które powstały w Kazimierzu Dolnym jako obiekty sztuki, i na ich podstawie opowiadam o historii Kazimierza.
Mhm. No a ja jeszcze dodam, że Dwór Michalaków to rzeczywiście jest wyjątkowe miejsce. Jest to przepiękny dom ze wspaniałą atmosferą, ze wspaniałymi zbiorami i rzeczywiście jest też pięknym odzwierciedleniem tej epoki dwudziestolecia międzywojennego, kiedy powstała ta kolonia artystyczna. Także bardzo zachęcamy, żeby się umówić z Adamem na zwiedzanie. Też podamy linki pod filmami do, do strony Dworu Michalaków, także zapraszam. Jesteśmy teraz w dworze, w dworze Michalaków, czyli miejscu, gdzie Adam Michalak mieszka i gdzie też oprowadza turystów. No i za chwilkę kawałeczek tego domu pokażemy i Adam coś więcej powie o kolonii artystycznej. Teraz przechodzimy do dwudziestego wieku. Mamy rok tysiąc dziewięćset osiemnasty. Polska odzyskuje niepodległość. No i co wtedy dzieje się w Kazimierzu, Adam?
Kazimierz, tak jak inne miejscowości drugiej Rzeczpospolitej, zaczynają powoli podnosić się z pierwszej wojny światowej, tylko Kazimierz zmienia swój charakter, a mianowicie z miejscowości, małej miejscowości rzemieślniczej zajmującej się rzemiosłem i rolnictwem, zaczyna być miejscowością turystyczną i miejscowością, gdzie się rozwija ważne środowisko artystyczne, które oczywiście ma swoje źródła w Warszawie, ale działa tutaj szczególnie w okresie wakacyjnym. Bardzo ważną rolę odegrał profesor Szkoły Sztuk Pięknych w Warszawie Tadeusz Pruszkowski, który w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku sprowadził tutaj swoich studentów, w tym mojego dziadka Antoniego Michalaka, i od tego momentu każdego roku coraz więcej, coraz więcej artystów zaczęło przybywać do Kazimierza Dolnego, malować go, tworzyć tutaj. I od tego momentu Kazimierz stał się nieodzownym punktem na artystycznej mapie Polski, jak i również miastem, bardzo ważnym miasteczkiem turystycznym, do którego coraz większe rzesze ludzi przyjeżdżały.
No rzeczywiście ten malarski urok Kazimierza polega na tym, że gdzie się nie spojrzy, to ma się po prostu przepiękny kadr do malowania czegoś. Te budynki jeden na drugim, jeden obok drugiego wychodzą zza siebie, jakieś urokliwe dachy, kształty, też to ukształtowanie terenu to sprawia. No ja czytałam w książce Jana Zamoyskiego, że po tym pierwszym Plenerze, który tutaj się odbył w dwudziestym trzecim roku, była potem wystawa w Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Przyszła na nią ca- całe to najważniejsze towarzystwo Warszawy i wszyscy się zachwycili tymi obrazami, zachwycili się tym miasteczkiem i każdy chciał je zobaczyć. I na następny rok już przyjechało też tutaj dużo ludzi właśnie pod takim względem turystycznym. No i potem rzeczywiście z tego powodu to miasteczko tak w turystyczny sposób zaczęło się rozwijać. A to, za co ja uwielbiam Kazimierz, to jest jego jednorodny architektoniczny styl. Całe miasteczko jest w stylu historycznym, nie, nie ma tutaj w ogóle żadnych bloków. Nawet współczesna architektura jest stylizowana na historyczną. Wytworzył się taki rodzaj stylu kazimierskiego, można tak nazwać, który czerpie trochę ze stylu zakopiańskiego. Są na przykład skośne dachy, czy bardzo często kryte drewnianym gontem. Mury często obłożone są takim białym kamieniem, bardzo charakterystyczne są drewniane elementy, właśnie drewniane gonty. A na przykład tutaj za mną jest budynek, który się nazywa Stara Łaźnia, który został wybudowany w latach dwudziestych, a stylizowany jest właśnie na taki okres renesansowy. Napiszcie też w komentarzach, co sądzicie o takiej formule filmików, kiedy nie tylko siedzimy i rozmawiamy, ale też pokazujemy coś więcej. Jestem też bardzo ciekawa, jakie wrażenie na Was zrobił Kazimierz, czy chcielibyście tutaj przyjechać, czy nam udało się Was zachęcić do tego, a może znacie już Kazimierz i chcielibyście się podzielić wrażeniami. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to zachęcam do oglądania innych filmików na kanale Basia Pyta o Wschód, na którym rozmawiamy o krajach i narodach, które tworzyły kiedyś Rzeczpospolitą. I do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!